Siema, witajcie, ja jestem Cheetos Roblox. Gramy dzisiaj w Ślizgacz brainrotów. I tu chodzi prawdopodobnie o to, że naciągamy i musimy kliknąć.
Noobini Burgerino.
O, i wystrzeliwujemy naszego brainrota jakiegoś. I on daje nam pieniądze za to. I ulepszamy chyba.
Noobini Burgerino.
A nie, to trzeba jak chodzi tak. Nie zauważyłem tego. Okej, dobra. Już powoli rozumiem tą grę. Poziom numer jeden. A potrzebuję pieniędzy. To na razie nie będziemy wyrzucać.
Noobini Burgerino.
Dużo nawet. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał po więcej takich filmów. Aha, czyli tu coś muszę ulepszyć. A nie. Bierzemy tego Lucky Blocka. O, rośnie. Chyba dobrze. No to chodziło o pieniądze.
Noobini Burgerino.
Uuu, daleko. Dobra, kupujemy te piętro. Jeszcze. Ale...
Chimpanzini Bananini.
No właśnie, kupmy jeszcze go. Jeszcze nie mamy. No to zobaczymy, jak on będzie latał.
Chimpanzini Bananini.
Wow, jak daleko! siedem tysięcy po jednym tym strzelaniu. Mam jeden za darmo? Nie, oczywiście. Cztery, mogę jeszcze raz. No.
Chimpanzini Bananini.
Dawajcie. Wow. No i tak w kółko, nic takiego ciekawego.
Chimpanzini Bananini.
Bo już jestem prawie blisko tego najlepszego wyniku. Jeszcze raz. Jeszcze raz i zobaczymy.
Chimpanzini Bananini.
Idealnie. Jestem. Dalej niż najlepszy wynik. Prawie dziesięć koła, ja pierniczę. Możemy piętra kupić.
Nie mam już kasy. O, a na tego trzeba sześć tysięcy na ten poziom trzeci.
Chimpanzini bananini.
Jest. Dobrze, będzie. Ło, dalej niż ten punkt, o wiele dalej. O chłopie. Strasznie daleko.
Trippi troppi.
No i zaraz będziemy mieli tu żabę.
Trippi troppi.
Idealnie. Ło. To było chyba najwięcej. Biorę ten o.
Boneca Ambalabu. Ballerina cappuccina.
I teraz dziewięć tysięcy do następnego piętra.
Ballerina cappuccina.
Ale poleciała ty. O kurde, najwięcej na razie.
Ballerina cappuccina.
Ale leci. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich gierek. Dobra. Mogę ulepszyć? Mogę.
Zebra zubra zebralini.
Ło.
Zebra zubra zebralini.
O. Co? Nie kliknęło mi. W sensie ja nie kliknąłem. O kurde. Mała ta...
Zebra zubra zebralini.
Prawie mi się nagrywanie wyłączyło. Dobra. No spokojnie. Mogę ulepszyć? Oczywiście, że mogę.
Svinina bombardino.
Hmm.
Svinina bombardino.
Spinina Bombardino. Idealnie. Ciekawe, co jest tam dalej. Zaraz się dowiemy. Kupmy piętro. Mamy już więcej pięter. To mi się podoba.
Svinina bombardini.
Ale leci. No kurde. Prawie sto tysięcy. pięćdziesiąt. To teraz będziemy mieli tego Lirilla Rilla.
Svinina bombardini.
Ale leci. Aha, to jest mój najlepszy wynik. No już pobiłem.
Lirili larila.
Ło, jaki wielki.
Lirili larila.
Idealny. No, najwięcej. Nowy rekord. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. I ostatni. O kurde.
Lirili larila.
Aż do chmur prawie wyleciałem. Kurde. To tamten rekord ciekawy o ile pobiłem. Nie? To co mi pisało, że tam... A, mogę piętro ulepszyć. No i dobra, teraz takie będzie już strzelanie.
Lirili larila.
Ło! Ło, i ile kasy! Ja pierniczę. Ale tego dużo.
Lirili larila.
Teraz będzie więcej. Albo tak samo. Więcej. Ale dużo tej kasy. No to ulepszamy, ulepszamy.
Brr brr patapim.
No i tego rzucić.
Brr brr patapim.
Ale dostanie głową, patrz. No, nowy rekord. Ulepszmy piętra, żeby było jeszcze wyżej. Ło!
Brr brr patapim.
Idealnie, perfekt. Ale leci, ale leci, ale leci. Pobiłem rekord. Ło! Weźmy go. A nie mogę, to jest na sześćset pięćdziesiąt.
Brr brr patapim.
Mniej będzie. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Siema.